Witam serdecznie. Przyszedłem na pasiekarium na krótki spacer, zobaczyć, co jesienią jest na pasiece. Typowa jesień, liście puściły, tak. <laughs> Ramki wiszą. Więc słuchajcie, teraz pasiekę to moją widać na maksa, nie? Jeszcze te smerfne daszki moje, to już w ogóle. Jeszcze tu widać w pojedynczych ulach jakieś drobne ruchy pszczół. Ale dzisiaj już naprawdę jest tak chłodno, zrobiło się tak typowo jesiennie. Dzisiaj taki dzień i pszczoły sobie już kończą całą eskapadę. Tak, całkowicie. Prawda? Więc no tutaj mamy różnie, tak? Tutaj uczennica nie wiem, co będzie miała z tym ulem, bo tutaj są ramki takie, że trzeba to przerobić na Wielkopolską z powrotem, więc może trochę straci na tym przełożeniu. Zobaczymy, o ile jej przeżyją. I tutaj jedziemy dalej, no to no nie wiem, nie? Tu miałem jakieś ciemniejsze pszczoły gdzieś. Tam mam takie ostre pszczoły z tym malunkiem. Więc mogę tutaj też manewrować, na przykład, że tą starą matkę, powiedzmy, tak, powiedzmy, jeszcze nie wiem, nie? Ale powiedzmy, że tą starą matkę, tu sobie robię jeszcze miejsce, tak, na 5. Mam tyle miejsca, że sobie zrobię takie miejsce tutaj na 5, tak? I teraz tą starą matkę na przykład odkładam sobie tu, tak? Tu mam jakieś te ze wschodu, no to tą mogę jeszcze odebrać. Tam jeszcze chyba są dwie, więc mogę je odebrać. Chociaż jedną, tak? Mogę poodbierać tu. Resztę mogę jeszcze wywieźć matek. Tak. Albo po prostu no upchnąć te matki stare gdzieś tu, ile wlezie, tak? Już może nie patrząc na wszystkie. Każda pasieka u mnie będzie działała trochę swoim życiem, prawda? Więc taki na przykład numer, a resztę matek mogę odłożyć i wywieźć, żeby po prostu były młode rodzinki jakieś, później zobaczymy. No, tak, więc to mogę, albo mogę w najgorszym wypadku jakąś najbardziej tam rodzinę, co mi się nie będzie podobać, to poubijać te matki, być może tak będzie, tak? Zobaczymy, czy co jeszcze wyniknie u uczennicy. Oczywiście będziemy starać się tu bazować na raz, dwa, trzy, cztery, pięć uli tu ma, więc no to tak jak opowiadałem rysując, tak, więc tutaj możemy z tym na przykład zadziałać. No i dwa ma jeszcze na kolejnej pasiece, więc Będzie tak, że mogła się bawić, tak? Tam i tu. Tam sobie zrobić coś i tu, tak? <laughs> Więc tak, ma też pole do popisu, dlatego tam miejsce na 5 uli to wydaje mi się, że by się bardzo przydało, bo po prostu tutaj wtedy można manewrować, tak? I właśnie, na przykład z rodzinki co wyjdzie najgorsza, tak? Na przykład powiedzmy, ta by wyszła najgorsza, tak? Powiedzmy, z tej odbieram matkę, ta wyszła najgorsza. No to odbieram, wybijam tą matkę, a jak tu będą mateczniki ratunkowe, to tu przepnę matecznik ratunkowe, tamte wcześniej kasując, tak? No. I najlepiej jak już jest taki pokryty trochę czerw, bo po prostu, żeby one nie porobiły z tych swoich znowu starych larw, tylko porobiły nam z tych, na przykład z tych jajek albo z matecznika. Tak? Ale z jajek nie. To jak jest zła rodzina, to najlepiej przełożyć matecznik. A jak jest na przykład dobra rodzina, powiedzmy na przykład by była rodzina, powiedzmy ta, tak? I to by była dobra rodzina, gdzie odebrałem matkę. Ale mateczniki wszystkie skasowałem i podłożyłem sobie od tamtej najlepszej, starej matki, jajka, tutaj larweczki do wychowu, żeby z tamtych jajek zrobiły tu mateczniki. I też na przykład mogę wywieźć z tego część małą, z jednym matecznikiem na przykład, a tutaj starać się, żeby się unasieniło. Warto, chodzi o to, że warto sobie zrobić chociaż kilka różnych małych, młodych rodzineczek z matkami, tak, co się unasienią, i albo próbować je ciągnąć dalej, a jak na przykład tutaj matka by nie wyszła, a rodzina by słabła czy coś, no i nie mamy jakiejś możliwości, żeby tutaj mateczniki już powpinać i w ogóle, to możemy połączyć tą matkę, tak, w tym momencie. Tą, co nam się unasieni w tym uliku innym. Więc to na przykład nam ratuje tą sytuację, prawda? Więc no to selekcja, no takie też nie, sobie radzenie samemu na pasiece, po prostu, bez większych tutaj nie wiadomo jakich filozofii, no nie? <laughs> Że, tak, z tym, że te mateczniki to trzeba trochę się nauczyć, że je przebierać, żeby były ładne, żeby umieć też upilnować, dobrze wykosić, na przykład mateczniki jakieś tam wyjdą takie krótkie czy coś, tak? Trzeba uważać na ten stan czerwiu, jak podkładamy i w ogóle, i w ogóle, więc to jest troszeczkę zabawa, no nie? Czyli taka hodowla matek jakby na własny użytek w najprostsze sposoby. A uczennica to nie wiadomo co wymyśli. Zobaczymy, jak te pszczoły pójdą. Tu gdzieś były fajne pszczoły, te jedne. To najciemniejsze pszczoły ma. Zobaczymy, co one ze sobą zrobią. I zobaczymy, co zrobi ze sobą reszta, tak? I tak sobie poodbiera matki, a resztę ewentualnie ubije. Albo sobie gdzieś tam wywiezie na tamtą <laughs> pasiekę. No może, tak? Różne rzeczy robić. I to tylko będzie jej broszka, ile ona będzie chciała tych uli. No nie?
Tak, zawsze mieć warto więcej coś drobnego w zapasie niż nie mieć nic, prawda? Mi teraz ja bym, nie wiem, coś wyjarzył, że na przykład nie ma matki czy coś tam i nie wiadomo co, no to wtedy bym połączył sobie rodzinkę, co stoi obok i koniec tam w ogóle bez zastanowienia, tak? W ogóle, <laughs> no. Więc tak to wygląda. I w ten sposób możemy się bawić właśnie z tymi pszczołami i sobie coś na przykład coś tam robić, tak? Odkładanie starych matek uważam jest fajne, wcale nie musi być to dużo pszczół zabrane. Fajnie jak damy na przykład, ja lubię to dać ramkę z czerwiem, co jest taki, że się widzę, że się te pszczoły wygryzają i ramkę z takim czerwiem młodym. Jeszcze zależy jak mi się matka trafi, a z reguły się trafia na tym młodym plastrze. I dotrzepujemy pszczoły ze 2-3 ramki. Niektórzy mówią, że ja to robię dość mocne. Nie? W tym roku się tak szczaiłem, że jak coś tam gdzieś robiłem, to mówił, o ty robisz dość mocne, nie? I tak, więc no, to tak to wygląda. I wtedy nawet ta stara matka, jak ją dość wcześnie zabierzemy, bo rodzina już wybuchła nam prędko, to wtedy ta stara matka jeszcze na tym jednym korpusie jeszcze nam tam dotrzaska tego miodu, tak? <laughs> Już bez nadstawki. Nie? Więc może to tak i być. Zależy jaki rok. Raz miałem taki rok, że stare matki mi jeszcze donosiły, słuchajcie, miodu, że jeszcze by po dwie ramki mogłem im śmiało tam drapnąć i one jeszcze miały, nie? Więc można tak się bawić i te odkładanie starych matek jest spoko, z tym, że nie z każdych pszczół, tak? Jak pszczoły są padaki i nic ze sobą nie robią, widzimy, że chorują i w ogóle, czy coś, czy nie budują nam tych ramek, że ciężko pobudować górną skrzynkę, że tą górną skrzynkę to tak tego miodu jest mizernie, że one z tym czerwieniem tak, no, nie? No to wtedy to wymieniamy matkę, to jest podstawa, tak? To jest podstawa, tak? Więc działanie na formie mateczników uważam jest dość spoko. No dobra, słuchajcie, no to no, możemy, nie? Się bawić. Tu też mam gdzieś, nie wiem właśnie który. Tamten to jestem pewien. Ale te tutaj z tych czterech to dwie są jakieś ze wschodu. <laughs> Fakt, że one tutaj się unasieniły już, to było pokolenie drugie po tej matce, tak? Tych matek, więc to też nie wiadomo do końca. Widzę, że pojedyncze żółte pszczoły też się zdarzają, no ale popatrzymy, jak one się zachowują i w ogóle. I damy po prostu im szansę dalej. I jeśli i tu będzie zagęszczenie trochę takich pszczół właśnie ciemnych, to może one po prostu wskoczą na ten motyw w końcu za którąś unasienioną matką, tak? Bo na przykład jak mamy jakieś super wybitne pszczoły, na przykład powiedzmy by były te, Tak? Super wybitne pszczoły. To my na bazie tych pszczół możemy tak zadziałać, że w ogóle nie chcemy tego miodu, tylko wiecznie rozbieramy tą rodzinę i rozbierzemy ją w drobny mak na tych różnych matecznikach i po prostu rozhodujemy sobie z niej nawet 8, tak? Więc możemy tak to zrobić, zamiast tak, możemy sobie to porozbierać. W międzyczasie powywozić te różne weselniaki w różnym okresie i tą rodzinkę rozebrać, że na koniec akacji to ona ma tam 6 ramek pszczół. Możemy tak rozbierać wiecznie. I to też jest nawet dobrze, słuchajcie, dla tych pszczół, bo te młode rodzinki, one nie będą miały tyle różnych chorób na sobie, tak? Więc to fajnie, też można tak zrobić, tak? Że po prostu jak mamy dużo uli, no to na przykład, nie? Tak, nie wiem, tak? Nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, ale chodzącym, ale jakby przezimowało mi z tego 40, co mam, to by było spoko, to ja bym mógł nawet 5, jakbym rozebrał tak w drobny mak, to się by narobiło masę tych młodych rodzinek <laughs> znowu, nie? <laughs> No, to można normalnie kolejną pasiekę z tego zrobić. Bezproblemowo, więc i tak można tak tworzyć, tak? Z tych najlepszych pszczół, nie to ze wszystkiego, że mieszamy te czerwie i w ogóle to wszystko, tylko po prostu z jednej rodzinki na full, tak? Już nie patrzymy, żeby ona nam dała miód, ona nam da w tym roku rodzinki, prawda? Więc no to tak to też wygląda, że możemy robić to w ten sposób. I tym motywem właśnie jesiennym życzę Wam powodzenia, z pasieką wszystko jest w porządku, tu jeszcze dowieziemy jakieś cegiełki, żeby były po dwie na ul i to by było to wszystko. Zbieram się, mam nadzieję, że pszczoły, które żyją w drzewie nieopodal, to ja tak resztki właśnie syropu tam dawałem w krzakach zawsze, to była ostatnia pasieka, którą zakarmiałem, więc mam nadzieję, że trochę sobie pokradły do tego drzewa i będzie szansa, że może będą żyły na wiosnę. Jakby wydały ciężki rój ze starą matką, to może by usiadł nisko. Może, może. <laughs> Tak, więc tak to wygląda. No. I życzę Wam powodzenia i miłego dnia.